Nie znalazł czerwonej łyżki.
Na aucie jej nie ma.
Tylko to jest tak napięte, że to jest nieporozumienie.
Jest?
Ta łyżka jest do dupy.
Ale.
Poszło?
Już nie trzeba.
Kawałek poszło. To już chyba po klamrze jest.
Jest, szybko.
Jeszcze to jest napięte. Dajcie tą łyżkę, gdzie ona poleciała?
Daj, czerwoną masz za tobą. Będzie bezpieczniej.
To modaj, bo to Rafał.
Dobra, teraz pomiar.
Daj tamtą.
Miarka gdzie jest?
Zobacz.
Gdzie miarka?
Tam jest miarka. Tam o. Zmieniło się coś?
Czekaj. Tu 40. To jest miarka. Tu 47 i 6 może.
Ile jest?
Tu 47 i 148 prawie.
A ile było?
49,5.
149,5 było?
No.
48.
No górą ile jest?
Ale to dobrze było, jak ma taśma 150. To czemu tak wychodziło, że tyle luzu?
Podzielić na pół i...
148 jest u góry.
To poszło trochę, nie?
A było pół, nie? 148.
Najważniejsze, że części są. Teraz tylko muszę wrzucić tak tarczki. Przekładki są, tarczki są, nowe uszczelnienia, wszystkie tutaj, wszystko mam do skrzyni. Także zaraz będziemy rozbierać tamte sprzęgła i przeglądać i montować. Dobra, przyniosłem tarczki. Tarczki trzeba po ten, w olej wrzucić, otworzyć. Ten karton jest, ja przyniosłem. Tak to wygląda. Sprzęgło jest spalone i tarczki są spieczone. Dlatego przenosiło moment obrotowy. I teraz co robimy? Rozbieramy wszystkie sprzęgła i dokładamy dwie tarczki. Tą tarczkę planujemy i dokładamy dwie tarczki, tak jak jest w tych większych wersjach. I już będzie tutaj pewność, że będzie można przenosić większą moc. I jeszcze sprawdzimy szczelność tłoka. To sobie tutaj psikniemy powietrzem i zobaczymy, czy może nie puszcza uszczelnienie, dlatego może ten kosz się też spalił. Te są dobre, ale też je przejrzymy i dołożymy tarczki.
Ogólnie to wtedy Michał tylko pojedzie.
Po dwie osoby. Pojedzie na przykład po Marka i po Sylwię, albo po Jasia i po Marka.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie pamiętam, ile tutaj jest na te sprzęgła tych tarczek.
Rozumiesz?
Tu było chyba 15, a tu chyba jest po 10.
To ona tak mówił Michał do mnie, że czy chce mieć wolne.
No 20 trzeba namoczyć na pewno, bo nie wiem, czy wszystkie będziemy wymieniać, jeszcze sobie przejrzymy je, nie?
Zadzwoń do Seven.
Na pewno musisz 15 namocz.
To już tam macie? Mhm.
Czekaj, bo tu dwie damy i tu dwie to jest 4 i tu dycha.
Niech to idzie sobie na grzyby nawet na cały dzień.
No, 15 możesz namoczyć w oleju, a resztę się ten. Oryginały to są. No wyciągaj po kolei. No wszystkie razem pewnie wyjdą. Które są zgrzane?
I tu mamy 3.
No.
Widzisz? Tu jest parka.
Ale mu dawałeś.
Mm.
A ta? No to jest do spanowania, trzeba wziąć. A ta, czekaj. Tam też mamy tarczę, bo ta jest inna. Z takimi wycięciami.
No to tak na 30 metrach się stało.
Dobra. To musiało może dziś już wcześniej go brać trochę.
Dawajcie, trzeba ją kurwa zabijać teraz.
Co, już wkładasz taśmę?
No. Czekaj, za mocno do tyłu, czekaj, czekaj. No i teraz kręć.
Znalazłeś?
Nie. Daj mu te tulejki i niech wymieni te tulejki już na taśmie.
Dobra.
I pokaż tylko gdzie.
Idzie coś? Sprężarka od Pumy, wyciek na uszczelniaczu. Udało się, że mamy taki uszczelniacz akurat. Ostatnia sztuka. Co, odkręcamy pokrywę i ten. I wymieniamy go. Teraz jadę do tokarza, żeby mi obniżył tą tarczę zamykającą. O dwie przekładki i o dwie tarczki, tak jak ta. Wtedy do sprzęgła każdego dołożymy po dwie tarczki. Tak to wygląda. Rosja tankuje paliwo i już zaraz wyjeżdża. A Sebastian tam jeszcze grzebie przy kombajnie, zaraz zobaczymy, na jakim jest etapie. Dzisiaj w ogóle taki dzień, z rana padało. Teraz przestało padać i wyjeżdżamy kopać. I co, polepszyło się teraz?
Trochę tak, nie?
Co? Ale duża jest różnica, czy tak jakby nie było?
Nie, no jest.
Też zaraz wyjeżdża, widzę już taśma założona.
Jest no ten. Widzisz, jak na rolkach siedzi?
No. Nie no, zszedł się trochę, jest dobrze teraz.
No widzisz, na rolkę spójrz, wystarczy tylko spojrzeć, tak? Tą pierwszą, nie?
No, widzę, widzę.
Już wyjeżdża Sebastian. Tu już mamy rozebrane. Teraz tylko jadę załatwić te przekładki cieńsze i zaraz będziemy składać. Tak się złożyło, że nikt nie chce mi szybko dorobić tych wąskich przekładek. Dlatego muszę rozebrać tą skrzynię i wyjąć z tej skrzyni, bo tu są wąskie. Zeszło. Tu? Czekaj. O! Dobra, teraz musimy delikatnie te wałki tam trzeba trzymać.
A to wyciągasz, tak?
No. Dobra, skrzynia rozebrana i tak to wygląda. Tutaj widać te dwa sprzęgła przegrzane. Parzyste, nieparzyste wyglądają ok. Koła zębate wiadomo jak zawsze super. Z tym, że łożysko jedno tutaj. Tu widać, że już się kończyło. Tuleja bardzo fajnie wygląda. Można powiedzieć, że idealnie. Trzeba będzie ją sobie zrobić, żeby taka stała po prostu tylko na podmiankę. A na razie musimy zabrać te przekładki. Dwie. Co?
Zostały te?
Łożysko dostało tak. Musiało być za ciasno zrobione na pierwszy montaż moim zdaniem.
Albo... No zobacz, tak co któreś kulki.
Ale tu o.
Co któraś jest tak, no. Nie, że wszystkie, tylko co któraś.
No tak się zdarza. Dobra. Tu te rozbierzemy, to będzie szybciej. Koło tylko to zdjąć.
Dobra, to na warsztat to i tak.
Tak. To można wyrzucić. Na złom.
Więc niektóre więcej jeszcze, no.
Te to nie, to zostawiamy.
No nie, ja tam nie wyrzucałem, tylko odkładałem.
Aha. Okej, to te na złom to trzeba tam. Dobra. I na wszystkie sprzęgła montujemy nowe przekładki i nowe tarczki. Tu jeszcze jedna tarczka. I dajemy po dwie sztuki więcej. Chyba jeszcze.
Jest.
Odbiło, no. Prostujemy rurę dla Rosji. Dobra. Jeszcze proszę.
No jest.
Co? Zobaczymy, jakby ją obracał, czy się... Trzymaj. Nie, jest, zobacz, jeszcze to nic nie dało.
Gdzie to było?
A nie, bo to się cofnęło, to myślałem, że...
Na tym polu nam już dużo nie zostało do kopania. Tam teraz kopią ziemniaki przemysłowe, tam kawałek jest nieodkamieniony. Właśnie jadę, bo Rosja uderzył w kamienie i skrzywił całą rurę, która trzyma lemiesze. Także jadę z tą rurą, wymienimy tą rurę. Tu zostało kawałek klina i tam za wiatrakami zostało jeszcze trochę innowatora i trochę Hermesa. I ogólnie pole będzie zakończone. Fajnie idzie, jak są zebrane kamienie. Jak już wjeżdżamy tam, gdzie kamienie nie były zbierane, to już jest gorzej. Także za rok trzeba się przyłożyć na następny sezon, znaczy się trzeba się na następny sezon trzeba się przyłożyć i tak dopilnować, żeby zebrać kamienie na całości. To jest najważniejszy proces w uprawie ziemniaków tak naprawdę. Bo teraz widać, jakie są skutki tego, jak po prostu tutaj nie były zebrane kamienie i co się dzieje. A tu mają do wykopania kawałek. A jakby całe było nieodkamienione? No. Dzisiaj założył nowe lemiesze Rosja i co? Nowe lemiesze dzisiaj założyłeś, nie?
Nowe.
No, widzisz? O, ale to ładnie ją zgięłeś. Kurczę. Rura jest.
Ten.
Lemiesze muszę wyciągnąć jeszcze. Czy jednego?
Kamienianie pola, nie?
No.
Tragedia.
Tu mam wszystkie części w tych organizerach. A tu na samym dole mam lemiesze. Musiałem to zdjąć, odpiąć. Włożę to wszystko tak po przeciwnej stronie, te ciężkie rzeczy, żeby trochę wyrównoważyć busa. I tu mam jeszcze lemiesze lewe, prawe. Tam będzie potrzebny chyba ten. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Tak. To jest ten lemierz. Założymy od razu nowy. Może się nie skrzywi, bo tam jeszcze zostało kilka rządków. Smarem takim psiknie.
Daleko ten facet, widzisz, ten co przyjechał?
Łukasz, nie wiem, czy teraz nie podniesiemy tego. Czy nie będzie lepiej, bo z tym
Co?
Ale
lemiesz już...
Daj, ścigniemy te
kołki musimy zabrać.
Teraz Łukasz, jak będziemy kręcić już, wiesz?
gwinty. Albo się na ten.
No.
Daj kołki, zabieraj kołki.
Albo
A włożymy lemierz?
nie, no trzeba włożyć ten, nie? No.
Czekaj, a może załapiemy, chuj, na początek.
Wiesz, o co chodzi?
Tu mogę mnie włożyć, nie wiem, czy
Ale to
Ale jak podniesie?
nie podnieść.
pykniemy do góry.
No będzie trzeba, tak. Jeszcze kawałeczek! Dobra! Co ona się skleszczyła? Może trzeba by ją to popchnąć, co?
Czekaj, Łukasz. Nie. Tam trzeba podnieść. Gdzie przy... Ten klocek, co tam miałeś z tamtej strony, tu by podstawił.
Czekaj, unieś. Weź, żeby podstawić, żeby było wyżej. Tak.
Tam. Bo tu się nam załamało tak.
Tak, tak. A to dziś dotąd weszło, nie? I ten, i kleszczy.
No czekaj, no to podstawię może z tej kurwa. A tu damy tak.
To może całość? No, o. I teraz już wejdzie. No i jest. Znaczy nie, jeszcze ma wejść, ale...
Jeszcze.
Czekaj. Nie, teraz damy to. Albo możemy na śrubę załapać.
No, musimy tamte włożyć równolegle z tym, nie? Bo później będzie problem. Ale to musisz dać na dół ogólnie teraz.
No tak.
No, to idź.
Tu musimy dać wyorywacz do przodu.
Ale podnieśmy chociaż troszkę na te klocki i potem dasz na dół.
Ale równo musimy w miarę wyorywacz dać, Lucjan. Wiesz.
Można tu podłożyć, tak.
Czekaj, ja go pociągnę kawałek, pchnij tego klocka. Bo on jeszcze do przodu będzie musiał iść. Nie wiem, czy mi się...
Na tą dziurę. Ale to można załapać. To będzie sobie wisiało. Które to były? Te, tak?
Podkładka i nakrętka.
No to. A z dwóch stron były podkładki? Z dwóch, bo są dwie.
Dwóch, tak.
No, to są dwudziestki. Czekaj, damy tam od góry, bo to jest z ząbkami.
Zobacz, jak czy to tak się w miarę załapie, tylko samą nakrętką.
Jak? No załapie się.
No, czy utrzymam przez tyle czasu. Dobrze jest?
No.
Weź ręce.
Nie, czekaj, Luc.
Ja ci to podniosę deski.
Ja takie rzeczy to...
No już jest. Dobra. I teraz nam to obniżysz i te. I załapiemy. A to całe jest, nie wykrzywiło się.
No niby nie.
To dobrze. A jeszcze trzeba będzie wsunąć trochę. Ale może dlatego, że krzywo to schodzi, wiesz?
Czekaj.
No prawie, że będzie.
Nie wiem czy...
Dobra, to już aby tylko...
Tak, najpierw to łapiemy letko.
No tak, bo jak tu zakręcimy, to później tu się nie przełoży, bo ta rolka przeszkadza, nie?
No, no.
I to lekko się wtedy odchyli i ten, tylko załapać trzeba.
No dobra.
Śrubę 16. Tu M6, M8. Różne. Różne to nie? Podkładki, nakrętki. Są 16 i 20, to powinna być taka. Będzie. Tak. Mam nową. Podkładki mi się kiedyś przewróciły i wszystko jest tak pomieszane, ale 16 powinna być tutaj jakaś, zaraz znajdziemy. Na pewno. Jest nawet taka ząbkowana. Mam Rosja, nawet taką kurde, zobacz, pierwsza klasa. To chyba 20 jest.
Co to kurwa jest ty?
Później ewentualnie tylko dociągnąć, nie? To już będzie inaczej, żeby... Jeszcze! Jeszcze dawaj! Jeszcze! Jeszcze kawałeczek. Dobra!
Jeszcze.
Tak, żeby nie było za nisko, później będzie...
Jeszcze? Dobra, stój! Stój, być tam!
Bo musiał dogóry być.
Teraz. Gdzie to widać, Łukasz?
Tak, tak. Ja tu teraz jeszcze nie mam oporu w ogóle, ale już łapię. Teraz gdzieś... No poruszaj.
Czekaj.
To po tym wytartym widać, że trzeba by do przodu dać, nie? Całość. Ale z lekkim oporem, a później nabić to wskoczy.
Skoczyło chyba. Teraz.
Masz. Czy?
Co? Masz nasadkę?
No busie masz.
Ja nawet nie zbierałem spod ciągnika kluczy. Tak szybko, szybko. Te też były niepozbierane z tyłu organizery. Zanim to wszystko się... Dobra, teraz już widać, że wskoczyło.
Daj mi tam jeszcze nasadkę z drugiej strony, muszę dokręcić, żeby pierdolił, żeby to odkręcić.
Dobra. No, teraz poskręcać.
Zobacz, jak jest prościutko teraz.
Bardzo ładnie jest, no. No i tam elegancko.
Ja bym może kopał, tylko w las lemiesz podkroi. Wiesz, rozumiesz?
No, ale nie, no rura bardzo mocno wygięta jest, to nie tam, że ten. Tą prostowaliśmy, ale ona miała taki tylko mały łuczek, to w ogóle mogłem jej nie prostować, też by było dobrze.
To zabierasz.
No i rurę. To twoje, tak? Czerwona łyżka i młot.
Lemiesze zostaw, muszę oddać, awantura będzie. Gdzie kołki? Nie chowaj kołki. Chowałem?
No i temat ogarnięty. Brakowało tylko rury, tak naprawdę. Przed chwilą wróciłem z pola, Kuba dalej ładuje. No i sprzęgło mam zmontowane. Dołożyłem tarczki, tak jak mówiłem. Jest tutaj 15. Tutaj mamy po 10, było 8, a tu było 13. Teraz jest jak w tych większych wersjach. Także możemy bez problemu ten moment przenosić. I tak, to mi się udało zrobić. Jutro zamontujemy. Wiadomo, wymienię uszczelniacze, to wszystko mam. Ogólnie wszystkie części mam, nic nie musiałem kupować. I ciągnik by był złożony praktycznie dzisiaj, gdyby nie wyszły tam jeszcze inne sytuacje, tak jak z tym lemieszem u Rosji. Wyjazd. No i z tymi, nie? Zamykającymi, jakbym od razu skrzynię rozmontował tamtą, żeby je założyć, niż tam jechać do jednego tokarza, do drugiego, to by było może już złożone. I tak to wygląda. Jutro montujemy i myślę, że czy się uda uruchomić tam, to nie wiem, ale na pewno złożymy skrzynię.